No właśnie z nami Proxide, siemanko, dobry wieczór, ekipa się zbiera, no to moi drodzy, uwaga, bo teraz powiem wam szczerze, mam stresa, mam stresa, ale o tym, dlaczego mam tego stresa, za chwileczkę.
You crash and burn.
You are listening to Banita Maxx, the best Polish dance music station in the U K.
Banita Maxx,
Słuchajcie, stresa mam ze względu na to, jak już mówiłem wcześniej, chciałem zrobić dzisiejsze podsumowanie takie, jakie cały czas siedzi mi w głowie od e, paru dobrych lat, e, powiem wam szczerze, od e, tych stu piętnastu notowań, które tutaj robimy, właśnie specjalnie dla was, z Pineską. E, no i w końcu zdecydowałem się, że pójdę na żywioł i dzisiaj polecę właśnie tak, jak to powinno być według mnie. Dokładnie, czyli yy, czwartek, piętnastego października, godzina dwudziesta pierwsza, teraz dwudziesta druga w Polsce, na kontynencie. No i cały czas mi to się działo w głowie, bo wiecie, jak prezenter, prezenter radiowy yy, ma tak w sobie, że yy, nie wiem, może nie, nie wiem, czy każdy tak ma, ale przykładowo ja mam w sobie coś takiego, że ja planuję trzy cztery kroki naprzód, co się będzie działo na antenie. No i, i zawsze podczas list przebojów te podsumowania mnie tak gryzły, bo, bo zawsze chciałem je zrobić po swojemu, a nigdy jakoś no, bałem się po prostu to zrobić, bo myślałem, że mi to nie wyjdzie. Ale dzisiaj mówię piernicze, a co tam, raz się żyje, raz kozy śmierć. I słuchajcie, jeżeli mi coś nie wyjdzie, no to e, po prostu zacznijcie się głośno śmiać. A więc zaczynamy, moi drodzy, podsumowanie dzisiaj e, historyczne, Pineska włącza nagrywanie, e, żeby to wszystko wypaliło. No i słuchajcie, zaczynamy dzisiaj od strefy spadkowej, a numer, który dzisiaj wypadł, to Paul Van Dyk, niestety, Guiding Lights. Dzisiaj żegnamy się. Kolejny numer, który dzisiaj wylatuje, to niestety ten Scare Me od Lumixa dzisiaj, niestety także bye bye. No i kolejny numer, który wylatuje, Polska, oczywiście ekipa Matys i C J Stone, Silent Waves dzisiaj niestety bye bye. No i lecimy dalej, dwudzieste piąte dzisiaj, sto piętnaste notowanie otwierał. No oczywiście Bulletproof, We Live Forever. Kolejny numer, który dzisiaj wjechał na dwudzieste czwarte, to Kewu. I oczywiście Citadel. Gigi D'Agostino dzisiaj na dwudziestym trzecim, Romantic. No i na dwudziestym drugim D J Shock, Running Water w remiksie T H-a. No i lecimy do góry cały czas, dwudzieste pierwsze dzisiaj, Chasing Stars i oczywiście Orion i Subwaver.
A na dwudziestce dzisiaj zwolnimy troszeczkę The Weeknd. Save Your Tears. Giuseppe Ottaviani, oczywiście Only Heartbeat dzisiaj wjechał na pozycję numer dziewiętnastą. A na pozycję osiemnastą dzisiaj The Elite, Toss a Coin to the Witcher. Na siedemnastce dzisiaj dalej mocne uderzenie, powiem wam szczerze. A oczywiście The Sandman. No i pniemy się dalej, ponieważ na szesnastym dzisiaj Lizzo, Running in My Head. A Jason Derulo, Take Your Dancing dzisiaj wjeżdża na piętnastym. Na czternastym dzisiaj Ocean i oczywiście Sick Individuals i Justin Prime. A na trzynastym dzisiaj piosenka dla wszystkich tatusiów. Offenbach dzisiaj Head and Shoulders, Knees and Toes. Wjeżdżają na dwunastkę. No i w tym momencie przyspieszamy, bo Darren Porter dzisiaj Inertia na jedenastym. No i stary dobry Key czterdzieści pięćdziesiąt, I Love You dzisiaj otwiera pierwszą dychę. Na dziewiątym dzisiaj polska produkcja, oczywiście Gromi, Ania Dąbrowska i Abradab, Powiedz mi.
Układam swoich słów mój cały świat.
A na ósemce dzisiaj Nicholas Gunn i Fallen. Wjeżdżamy na pozycję numer siódmą, Wina i On and On. A Robbie Seed i oczywiście OK to Fall dzisiaj wraz z Mary Sweet na szóstym. No i wjeżdżamy wyżej, moi drodzy, wjeżdżamy wyżej. Dochodzimy do pierwszej piątki. B-Front dzisiaj. Above Heaven. Oj, polecieli grubo, polecieli grubo. Tak właśnie, dokładnie. Wiedziałem, że coś nie pójdzie nie tak, ale e, mam nadzieję, że wszystko ok, ponieważ Randy... E, co ja mówię? Jakie nie ok? Randy dzisiaj na drugim. No właśnie, to była trójeczka Armageddon na trzecim, na drugim dzisiaj. Oj, się zamotałem, ale... Crash and Burn oczywiście od Tweeka Core. No i pozycja numer pierwsza to...
W tym tygodniu
W tym tygodniu zwyciężył utwór
Enya i Made Be. Brawo dla nich, brawo dla nich oczywiście Enya, Made Be. Dzisiaj pozycja numer pierwsza. Oj, chyba nie było tak źle, co? Ha, ha, ha.
May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be true. You walk a lonely road. Oh, how far you are from home. Believe and you will find your
No właśnie jest z nami Krystyna, pochwalony. Cześć Krystyna, cześć Rafał. Ja ciebie też kocham, dobry człowieku. <laughs> No właśnie, powiedzmy, poprawię się, postaram się poprawić, naprawdę. A jak na razie wielkie serce dla was.
May it be An evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be true. May it be an evening star
Dochodzę! Dochodzę!
shines down upon you. May it be when darkness falls, your heart will be true. You are a lonely road. Oh, how far you are from home.
No i właśnie tak właśnie, moi drodzy, wygląda numer jeden sto piętnastego notowania. Oczywiście tak, May It Be, Enya wraz z Wouter van Haven. Już teraz. Coś pięknego. A za chwilę wjeżdżamy z trzema propozycjami. Zostańcie z nami.
Słuchasz Radia Banita Maxx. Gramy, bo kochamy.